Jak się wylosuje, tak wyślemy. Markowa przewiewna obudowa. Przewiewna obudowa. Ale nie ma tutaj napisane, jaką kartę graficzną mamy, czyli za półtora tysiąca złotych dostaniecie i siódemkę, szesnaście ramu, dysk S S D i kartę graficzną taką, jaką akurat kupią po taniości. Dysk, ale nie wiem, czy S S D, czy H D D, czyli no dzieciak dostanie kompa na święta i już mu współczuję. Zamiast przejść od razu do specyfikacji, która pewnie będzie na samym dole, dostajemy w mordę ścianą tekstu, której najprawdopodobniej kupujący nie będzie chciał przeczytać, bo się znudzi, ominie opis, kupi ten paździerz i będzie pisać komentarz, że jest zadowolony, nie wiedząc, że w tym budżecie da się lepiej. Siemanko, to co, lecimy sobie dalej z gotowcami z Allegro? Od ostatniego filmu chyba minęły dwa albo trzy tygodnie i wtedy sobie ocenialiśmy komputery za pięć stówek. Możecie sobie zerknąć. No i niestety w tym budżecie wszystko było robione na jedno kopyto. Nic ciekawego tam nie było. Zazwyczaj ten sam schemat, jakiś biurowiec, do tego fajny monitor, świecąca klawiatura i myszka, bez karty z dedykowanej na zwykłej Integrze i nazwane komputer zestaw gamingowy do gier. Przy budżecie tysiąca złotych było odrobinę lepiej, znaczy odrobinę ciekawiej, bo ładowanie i siódemki dwa tysiące sześćset i G T siedemset trzydzieści w komputerze za tysiąc złotych nie można nazwać czymś dobrym, ale było ciekawiej. No i teraz przyszła pora na sprawdzenie, co piszczy w trawie, jeśli chodzi o gotowce gamingowe z Allegro w kwocie od tysiąca powiedzmy czterystu do tysiąca ośmiuset złotych, choć żeby nie było, że robię same Allegro, w planach mam też zerknięcie, jak sprawa się ma na O L X-ie i Vintedzie, bo co ciekawe, na Vintedzie teraz nie tylko możecie kupić gacie z drugiej ręki, ale możecie też kupić sprzęt komputerowy i komputery, więc no też tam sobie wkrótce zerkniemy. Ja sobie pozwoliłem wybrać kilka najciekawszych, najpopularniejszych komputerów, które przewinęły mi się na stronie głównej Allegro po wpisuwa-, po wpisaniu frazy komputer gamingowy między tysiąc czterysta a tysiąc osiemset złotych, plus jeden taki mały bonusik od Huberta, który w ostatniej chwili podesłał mi taki hit, taki hit do ocenienia, że z-, zobaczycie sami. Więc startujemy. Komputer za tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czterdzieści ocen, osiem recenzji, pięć osób kupiło w ciągu ostatnich trzydziestu dni ten kompletny, konkretny komputer. Sprzedawca ma ich dziesięć sztuk, a tytuł: komputer gamingowy Core i siedem trzy osiem gigaherca, GeForce, szesnaście giga ramu, pięćset dwanaście giga S S D, Wi-Fi i Windows. Nasz ukochany tytuł. No ja to będę powtarzać co odcinek do us śmierci, że ten tytuł jest moim ulubionym, no i on tak zachęca do kupna takiego komputera, że normalnie szok. A więc tak, zdjęcia Obudowy nie przedstawiają naszego konkretnego komputera, no ale któż by się spodziewał. Kup razem, nie dziękuję. Parametry stan nowy, faktura wystawię fakturę V A T, model Prodigy Cat Gaming dwa kropka jeden. Aż bym się, aż boję się spojrzeć, pomyśleć, co może być pod nazwą Gaming pięć kropka jeden. Taki, taki żarcik. Komputer gamingowy Intel Core i siedem, szesnaście giga ramu, pięćset dwanaście giga S S D. Daj sobie przewagę w świecie gamingu dzięki naszemu wyjątkowemu komputerowi gamingowego. I jak już tak widzę i siódemkę i czytam taktowanie maksymalnej częstotliwości trzy przecinek osiem gigaherca, to coś, coś tak delikatnie mi tutaj śmierdzi drugą generacją, ale zobaczymy zaraz. Ten komputer zapewni niezrównaną wydajność, abyś mógł cieszyć się wirtualną rozrywką. Gotowy do pracy od razu po podpięciu, wystarczy, że użyjesz dołączonego w zestawie kabla zasilającego i już możesz korzystać z oferowanego przez nas zestawu. Bardzo fajnie. Czyli tak zwane plug and play. szesnaście giga pamięci RAM D D R trzy zapewni sobie przewagę nad rywalami dzięki szesnastu gigabajtami pamięci RAM D D R trzy. To duży sposób zasób pamięci, pominę sobie to. Szybki dysk S S D pięćset dwanaście giga. Markowa przewiewna obudowa. Przewiewna. Przew-, przewiewna obudowa. Z takim pięknym frontem zabudowanym. No i te lufciki po bokach tak nie do końca zdadzą się, jeśli chodzi o to, żeby ta obudowa była przewiewna. No ale dalej. Oferowany komputer bazuje na markowej i przewiewnej obudowie Fornax dwa tysiące R G B, która poza unikatowym gamingowym wyglądem wyróżnia się mnogością portów. Dwa razy U S B, jeden raz U S B, przycisk reset oraz przycisk on-off. No kurczę, szok. Oryginalny Windows dziesięć. Oryginalny i dalej nie będę tego komentować. sto procent legalność, sto procent bezpieczeństwo. Na komputerze poza zainstalowanym systemem operacyjnym Windows dziesięć znajduje się wiele przydatnych, darmowych, a wróć, tu nie piszę darmowych, tu piszę przydatnych programów, takich jak pakiet biurowy, edytorem tekstu, arkuszem kalkulacyjnym czy programem graficznym, program do obsługi archiwów oraz programy multimedialne do odtwarzania filmów oraz muzyki. Do każdego zakupionego komputera dołączamy w cenie kartę sieciową Wi-Fi na U S B, dzięki czemu będziesz w stanie bezprzewodowo połączyć się z internetem w Twoim domu i napisać nam komentarz. <laughs> Nie no, żartuję. Specyfikacja komputerowa. Intel Core i siedem dwa tysiące sześćset. No, czyli mój nos dobrze czuł, że mamy tutaj ponownie drugą generację. trzy przecinek osiem gigaherca turbo. Karta graficzna GeForce Radeon. Ale jaki? Jest tu coś jeszcze? Tutaj nic więcej nie ma. Nazywa się to komputer gamingowy. Mamy tutaj kartę graficzną GeForce albo Radeon, czyli albo zieloni, albo czerwoni, ale nie ma tutaj napisane, jaką kartę graficzną mamy, choć musi tu być jakaś karta graficzna, skoro jest to komputer gamingowy. No nie wierzę, że za tysiąc pięćset złotych dostajemy i siódemkę dwa tysiące sześćset z Integrą, na której będziemy musieli bazować.
Pamięć RAM szesnaście giga, płyta główna Intel H sześćdziesiąt jeden, H sześćdziesiąt siedem, czyli tak jak mówiłem w ostatnim shorcie, jak się wylosuje, tak wyślemy. Zasilacz markowy odpowiedni do zestawu, czyli pewnie jakiś hapek dwieście czterdzieści watów, coś takiego. System operacyjny Windows dziesięć Home, inne pakiet biurowy, bla bla bla. Gwarantujemy, że podzespoły w naszych komputerach są przez nas testowane, bez najmniejszych problemów przechodzą testy wydajnościowe w poszczególnych zestawach. No i wszystko pięknie, ładnie. Komputer piękny, no wizualnie petarda. Specyfikacja żenada, ale mnie bardziej ciekawi, o znowu stan nowy, a i siedem dwa tysiące sześćset, czyli procek, który ma czternaście lat. Mnie bardziej ciekawi to, skoro mamy tutaj w tytule GeForce, opis nam sugeruje, że możemy mieć też Radeona, ale nie ma podanej karty graficznej, jeszcze zobaczę sobie w parametrach. Dedykowana Nvidia jeden giga aktywne chłodzenie. I skoro nie mamy tutaj podanego modelu karty graficznej, to, to jest taka furtka bezpieczeństwa dla sprzedawcy, czyli za półtora tysiąca złotych dostaniecie i siódemkę, szesnaście ramu, dysk S S D i kartę graficzną taką, jaką akurat kupią po taniości, nie wiem, G T siedemset trzydzieści, G T siedemset dziesięć, no bo na G T dziesięć trzydzieści nie liczę. No nie wiem, zobaczmy sobie czterdzieści ocen i recenzji. Wszystko działa, polecam. Po podłączeniu do monitora obraz zanikł, moim zdaniem karta graficzna była uszkodzona. Na razie zadowolenie, zadowolenie. Mnie interesuje, czy są tutaj jakieś realne zdjęcia komputera. Są. Zobaczcie sobie, to może być wasza karta graficzna i to jest najprawdopodobniej jakieś wydanie od Zotaca. Z... I obstawiam, kiedyś już taką kartę graficzną miałem w rękach, to jest chłodzenie pasywne i to jest jakiś Zotac G T dziesięć, siedem, siedemset dziesięć albo siedemset trzydzieści, coś, coś w ten deseń. Jak mi się uda znaleźć model pasujący po tym użebrowaniu, co tutaj widać na zdjęciu, postaram się Wam wrzucić i może zagadka się rozwiąże, jaką kartę graficzną dostał ten użytkownik. W każdym bądź razie my, jako kupujący, jako przeglądający tą ofertę, nie dowiemy się, co sprzedawca włożył do tego komputera, jeśli chodzi o kartę graficzną, czy Radeona, czy GeForce'a, czy jakieś G T K siedemset dziesięć, siedemset trzydzieści, może jakiegoś R X-a albo Radeona H D, no nie mamy pojęcia. I za półtora klocka, kupując kota w worku, to nie dziękuję. Przejdźmy sobie dalej do innego kompa. Drugi komputerek, tym razem za tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt pięć złotych z Windowsem jedenaście albo za tysiąc pięćset dziewiętnaście złotych z Windowsem dziesięć Professional. Zestaw gamingowy Gracz i siedem, szesnaście giga ramu, pięćset giga, G T siedemset trzydzieści, D V D, Windows dziesięć komplet. I coraz dziwniejsze są te tytuły, bo co tutaj robi słowo gracz w tytule?
tej aukcji. Nie wiem, czy to ma jakieś algorytmy pobić na Allegro, czy nie wiem. szesnaście giga ramu, pięćset giga dysk, ale nie wiem, czy S S D, czy H D D i tego się za niedługo dowiemy. G T siedemset trzydzieści, no to już jest, wiadomo, standard. Zestaw gamingowy, komputer plus zakrzywiony monitor plus mysz plus klawiatura plus słuchawki z mikrofonem plus okablowanie. Pakiet biurowy Office. No i znowu zaczynamy najpierw od powiedzenia, od napisania rzeczy, które są najmniej istotne w tym komputerze, bo to są darmowe programy. Zamiast przejść od razu do specyfikacji, która pewnie będzie na samym dole, dostajemy w mordę ścianą tekstu, której najprawdopodobniej kupujący nie będzie chciał przeczytać, bo się znudzi, ominie opis, kupi ten paździerz i będzie pisać komentarz, że jest zadowolony, nie wiedząc, że w tym budżecie da się lepiej. Po wyjęciu z kartonu skonfigurowany już komputer wraz z monitorem i peryferiami jest natychmiast gotowy do pracy. Na sprzęcie zainstalowany jest oryginalny system Windows operacyjny oraz wszystkie potrzebne programy użytkowe, które są darmowe. Każdy kupiony zestaw gamingowy zawiera wysokiej jakości peryferia, w których w skład wchodzą klawiatura, myszka oraz zestaw słuchawkowy firmy, firmy, firmy nieznanej, ale bardzo szanowanej, gamingowej i szybszej, bo czerwonej. Specyfikacja techniczna komputera. Procesor Intel Core i siedem trzydzieści siedem siedemdziesiąt. Wyszliśmy z drugiej generacji. Technologia Turbo Cache, taktowanie bazowe cztery razy trzy cztery, osiem giga Smart Cache, super. Płyta główna Intel H sześćdziesiąt siedem, H sześćdziesiąt jeden, Q sześćdziesiąt siedem, Q siedemdziesiąt siedem, B siedemdziesiąt pięć, Express Chipset U S B trzy zero, czyli ponownie tak jak wylicytują jakiś paździerz z drugiej ręki, czyli jakiegoś O M-owego kompa, tak go po prostu przerobią, włożą do ładnej obudowy i oni sami nie wiedzą, na jakim chipsecie kupią płytę główną, jak się wylosuje, tak będzie i tak Wam sprzedadzą. A to jest tylko taka furtka bezpieczeństwa. Pamięć operacyjna szesnaście giga D D R trzy, niski czas dostępu oraz wysokie taktowanie. Naprawdę, to chyba będzie wchodzić w grę taktowanie tysiąc trzysta trzydzieści trzy albo maksymalnie tysiąc sześćset. Bardzo szybkie, skoro teraz już mamy D D R pięć taktowane ponad sześć tysięcy megaherców. Więc no, skok technologiczny ogromny. Dedykowana karta graficzna GeForce G T siedemset trzydzieści dwa giga wspierana, wspierana przez integrowany układ Intel H D Graphics dwa tysiące. I kto tu kogo wspiera? A zanim zacząłem się interesować komputerami, miałem takiego laptopa, gdzie była karta graficzna G T pięćset trzydzieści jeden giga i odpalając jakąś nowszą grę, zastanawiałem się, czemu ta gra nie chce działać, skoro w wymaganiach ma grafikę pięćset dwanaście mega, a ja mam jeden giga. I to były takie moje początki za dzieciaka interesowania się sprzętem komputerowym. Czemu mi ta gra nie chce działać? No i najprawdopodobniej na to łapią się ci wszyscy nieświadomi ludzie. No jak ma dwa gigabajty, no to musi być dobra. Obsługa monitorów Full H D oraz cztery K, ale tylko obsługa. Dysk H D D pięćset giga, szybki dostęp do danych. A przypomnę, że mamy tutaj kompa za tysiąc pięćset dziewiętnaście złotych i mamy tutaj dysk H D D, czyli najprawdopodobniej budżet z dysku H D D poszedł na monitor. Karta dźwiękowa pięć jeden High, High Audio Definition, karta sieciowa LAN, zasilacz stabilny i cichy, no bo jaki mógłby być inny? Nie mamy tutaj nawet modelu zasilacza podanego. To jest masakra. Obudowa Premium L E D, kolor wentylatora losowy. Czyli kupują obudowę Logica bez wentylatorów i dokupują do tego jakieś chińskie wentylatory z AliExpress. Tak to rozumiem. Zainstalowany oryginalny system operacyjny Windows dziesięć sześćdziesiąt cztery bit. Licencja na obudowie lub w BIOS. Tak, tak, tak. Pakiet biurowy Office. Wyposażenie monitor, klawiatura, mysz, słuchawki, okablowanie. Sprzęt gwarantuje płynną rozgrywkę, granie na tym komputerze najnowsze trzy tytuły to czysta przyjemność. Sprzedawany sprzęt nie zawiera gier, które są pokazane w ofercie, mają one jedynie zobrazować wysokie możliwości oferowanego komputera. Procesor to czterordzeniowy układ firmy Intel, zapewnia niezawodną wydajność, posiada najnowsze technologie. Kurwa, to jest procesor, który ma ponad dziesięć, dwanaście, trzynaście lat. Zapewnia niezawodną wydajność i najnowsze technologie. Najnowszą technologią to jest kuźwa Ryzen dziewięć dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X, a nie Intel sprzed kilkunastu lat. Przekłada się to na szybkość i jakość działania komputera, nawet przy wykonaniu kilku skomplikowanych zadań jednocześnie. Nie ma sensu tego czytać dalej, bo co ogłoszenie wygląda to praktycznie tak samo. Sprzedawca tutaj utnie, tutaj da nam super monitor, ale pozbawi dysku S S D. To już wolałbym mieć ten dysk S S D, nie mieć monitora, nie mieć tych badziewnych słuchawek, klawiatury i myszki i żeby on to dołożył do jakiejś nowszej platformy, na przykład na chociażby i trójka dziesiątej generacji, która zjada tą i siódemkę na śniadanie. Złącza z tyłu komputera U S B trzy zero dwie sztuki, U S B dwa zero cztery sztuki, łącza z przodu komputera. Sprzęt jest w stu procentach kompatybilny z urządzeniami, które już posiadasz. A skąd wiesz, jakie urządzenia posiadam? Ciesz się pracą bezprzewodową, kup w zestawie z kartą Wi-Fi. Można rozbudować, czyli w tym budżecie nie dostaniecie karty Wi-Fi. Nie czekaj, inni wybrali już nasze oferty. Właśnie wybrali. Polecam. osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli to jest sześć dni przed świętami. Czyli no dzieciak dostanie kompa na święta i już mu współczuję. <laughs> No masakra.
I ogólnie tak, ten komputer się nie opłaca. tysiąc pięćset dziewiętnaście złotych za paździerz z G T siedemset trzydzieści i i siedem, która ma kilkanaście lat na karku. A w tym budżecie tutaj sto-, leży R X sześć tysięcy sześćset X T, Ryzena pięć trzy tysiące sześćset, być może Ryzena pięć pięć tysięcy sześćset, szesnaście giga ramu, D D R cztery trzy tysiące sześćset, do tego jakąś fajną obudowę wyhaczycie, jednoterabajtowy dysk S S D na M dwa, nie najgorszy zasilacz i taki komputer, co prawda bez monitora, bez tych super peryferii, zje prezentowanego składaka na śniadanie i nawet nie ma o czym tutaj dalej dyskutować. Więc kolejny paździerz za nami, a ja lecę sobie popatrzeć na inne oferty, bo może tym razem coś mnie jednak zaskoczy, bo na razie nie jestem praktycznie wcale zaskoczony, choć spodziewałem się bardziej, że w takim budżecie półtora tysiąca dostaniemy coś więcej niż drugą generację i G T siedemset trzydzieści albo G T siedemset dziesięć. No ale nic, ja idę poszukać, poszukać. Ja zaraz przejdę do kolejnej oferty. Na sam koniec zostawiłem sobie komputer, który podesłał mi Hubert, dobry znajomy i moderator naszej grupy na Facebooku. I ten komputer ja już go sobie przejrzałem i on jest po prostu taką perełeczką. No patrzcie, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt złotych za zestaw P C gamingowy i pięć R X czterysta siedemdziesiąt, szesnaście pięćset, czyli pewnie szesnaście ramu pięćset K dysk, komputer stacjonarny do gier i możemy go jeszcze skonfigurować o G T X dziesięć pięćdziesiąt Ti, ale nam się tutaj cena niestety nie zmienia. Piękne zdjęcia przedstawiające prawdopodobnie nasz sprzedawany komputer, nasz kupowany komputer, przepraszam. szesnaście ocen i sześć recenzji. No, R X czterysta siedemdziesiąt, zasilacz, zasilacz, kurczę. Co to jest zasilacz? Nie jestem w stanie dojrzeć, co to może być za zasilacz. Ale mam nadzieję, że na innych zdjęciach coś tu będzie pokazane. No, nie, nie jestem w stanie dojrzeć po tych zdjęciach, co to może być za zasiłka, ale certyfikat osiemdziesiąt plus jest. Wystarczy podłączyć i wszystko śmiga, wszystko prezentuje się świetnie, ok, super, polecam, wszystko jest super w swojej cenie. Nie, nie jest super w swojej cenie. Zestaw odnowiony przez sprzedawcę, naciągane, ale przejdzie. Zestaw komputerowy, gamingowy P C do gier Gamer Lite i pięć R X czterysta siedemdziesiąt. Świeżo złożony, w pełni gotowy do użytku zestaw, bardzo dobry stosunek jakości do ceny. Poleciałeś, synek. Nasze komputery składamy tylko z oryginalnych podzespołów renomowanych producentów, takich jak M S I, Gigabyte, Asus, Corsair, Lexar i tak dalej. No i zastanawiam się, ile z wymienionych przed chwilą firm znajdzie się w takim komputerze, jeśli go po prostu kupię. A korci mnie, żeby kupić jakiegoś z takiego, jakiegoś takiego gotowca za tysiąc pięćset złotych, ale to już w sumie zależy od Was. No jeśli dotrwaliście do tego momentu tego filmu, to dajcie znać, którego kompa kupić, którego kompa rozłożyć na części pierwsze, przetestować i trochę na niego ponarzekać, bo jest to ciekawa opcja na content.
Przejdź do pełnej rozrywki już teraz. Specyfikacja i pięć czterdzieści cztery sześćdziesiąt, czyli procesor, który kosztuje trzydzieści lub czterdzieści złotych w porywach maksymalnie, bo wiem, bo kiedyś składałem kompa za pięć stówek i tam był ten procesor, a mówię, mamy na myśli kompa za tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt złotych z kilkunastoletnim procesorem wartym trzy lub cztery dyszki. Płyta główna M S I H osiemdziesiąt jeden M P trzydzieści trzy. Nasze komputery składamy tylko z oryginalnych podzespołów renomowanych producentów, takich jak M S I. No i nie oszukują. Karta graficzna R X czterysta siedemdziesiąt osiem giga G D D R pięć, pamięć RAM szesnaście giga D D R trzy tysiąc sześćset, Crucial B X pięćset, zasilacz pięćset watów osiemdziesiąt plus z zapasem mocy. I na zdjęciu jest Elementum E dwa pięćset pięćdziesiąt watów, pięćset pięćdziesiąt albo pięćset, a na zdjęciu sprzedawanego kompa, które wstawił gość, który to recenzował, tam ni huhu nie znajduje się Elementum E dwa. I ponownie kilkanaście linijek testu, tekstu opisującego komputerem gamingowym. Procesor, karta graficzna, dysk S S D, obudowa. No takie topowe, normalne mydlenie oczu użytkownikom, którzy się po prostu nie znają i mają zostać przekonani ładnym opisem i przekonującym opisem. To najważniejsze. Zestaw gamingowy cztery w jednym, Havit, K B, coś tam, coś tam. Wszystko, czego może potrzebować gracz. W zestawie gamingowym znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz, aby cieszyć się każdą rozgrywką. Klawiatura z systemem anti-ghosting pozwoli Ci grać bez obaw o przypadkowe zablokowanie klawiszy, a mysz z regulowaną czułością do dwa tysiące czterysta D P I gwarantuje wymarzoną płynność działania. Ja pierdzielę. Z kolei słuchawki z mikrofonem zapewniają świetną jakość dźwięku i ułatwiają komunikację ze znajomymi. W opakowaniu znajdziesz też wykonaną z wytrzymałych materiałów antypoślizgową podkładkę pod myszkę. System operacyjny Windows jedenaście Professional. Ja nie mogę. I to wszystko za tysiąc osiemset złotych. No i tak, mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok i w gotowcu za tysiąc osiemset złotych mamy i piątkę czwartej generacji R X czterysta siedemdziesiąt, szesnaście gigabajtów ramu, tysiąc sześćset megaherców i do tego dysk S S D na S A T. No i oczywiście, że w tym budżecie da się to zrobić lepiej. Tak, firma powstała po to, żeby zarabiać. Ta, inna, czy jeszcze kolejna, y, która wystawia gotowce. Musi zapłacić prowizję Allegro, musi zapłacić podatki, zusy. Prowadzenie biznesu w Polsce do najprzyjemniejszych nie należy. I wiem, każdy orze jak może, ale tymi filmami chcę Wam pokazać, że jeśli macie ciężko zarobione pieniądze, jakiś trzynasto-czternastolatek i chcecie kupić kompa za powiedzmy dwa tysiące złotych, to żebyście omijali takie gotowce z Allegro. Te komputery naprawdę są przepłacone, naprawdę nie opłaca ich się kupować. No i nic, to by było na tyle w tym materiale. I teraz tak trochę zmieniając ton, jeśli chcielibyście, żebym kupił któregoś z tych gotowców i go przetestował, to napiszcie o tym komentarz z propozycją komputera, który według Was jest najbardziej ciekawy, któremu mógłbym się przyjrzeć i którego mógłbym Przysłowiowo zmieszać z błotem. Więc to by było na tyle dzisiaj. Do następnego razu. Cześć.